Dzień dobry, godzina dwudziesta, zapraszam do medytacji. Dzisiaj będzie medytacja samopoznania. <clears throat> To praktyka, która pozwala nam lepiej zrozumieć siebie, swoje myśli, emocje wewnętrzne i wewnętrzne potrzeby. Dzięki niej możemy odnaleźć spokój, zwiększyć samoświadomość i osiągnąć harmonię w codziennym życiu. Wybierz spokojne miejsce, komfortowe, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Możesz zapalić świecę, użyć kadzidła lub olejków eterycznych, na przykład lawendowego. Załóż luźne ubranie, które nie będzie cię ograniczać. I przeznacz mniej więcej piętnaście trzydzieści minut, najlepiej o stałej porze dnia. Na początku zastanów się, co chcesz odkryć lub zrozumieć. Może to być pytanie typu: kim jestem? Kiedy odrzucam oczekiwania innych? Jakie są moje głębokie potrzeby i pragnienia? Teraz usiądź na krześle, poduszce lub na, na podłodze w pozycji skrzyżowanej. Plecy trzymaj proste. Dłonie połóż na kolanach. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Oddychaj głęboko przez nos, wciągając powietrze do brzucha, a potem spokojnie wydychaj przez usta. Policz do dziesięciu oddechów, aby się wyciszyć.
Teraz skup się na obecnej chwili. Zauważ dźwięki wokół, zapachy, wrażenie ciała dotykającego podłoża. Powiedz sobie w myślach: jestem tu i teraz. Wyobraź sobie siebie stojącego w spokojnym, pięknym miejscu, jak łąka, las lub pusta plaża. Zobacz, jak pojawia się przed tobą lustro. W tym lustrze możesz zobaczyć swoje prawdziwe ja, bez masek, które nosisz na co dzień. Przyglądaj się swojemu odbiciu. Co widzisz? Jak się czujesz? Jeśli przychodzą myśli, pozwól im przepływać, bez oceniania. W myślach zapytaj siebie, co chcę powiedzieć sobie, czego jeszcze nie słyszałam. Czekaj na odpowiedź. Może przyjść w formie obrazu, słowa, uczucia lub intuicji. Podziękuj sobie za ten czas. Weź trzy głębokie oddechy. Otwórz oczy i chwilę pozostań w ciszy. Jak będziesz praktykować tę medytację, lepiej zrozumiesz swoje potrzeby, wartości i emocje. Uspokoisz umysł, będziesz sobie lepiej radzić z trudnościami. Głębsze zrozumienie siebie ułatwia budowanie zdrowych relacji z innymi. Dzięki samopoznaniu łatwiej jest podejmować decyzje zgodne z własnymi wartościami. Również poznanie siebie pomaga odnaleźć kierunek, który nadaje życiu sens i cel.
I moja rada. Praktykuj regularnie, nawet jeśli na początku nie zauważysz głębokich zmian. Każda chwila, którą poświęcisz na poznanie siebie, to krok ku pełniejszemu życiu. Jestem wdzięczna, że byliście razem ze mną i wysłuchaliście tej medytacji. Praktykuj, regularnie radzę ją stosować, żeby przyniosła wymierne korzyści. Jak się podobało, to oczywiście proszę polubcie, subskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Bardzo dziękuję na, na dużą liczbę komentarzy, właściwie nie komentarzy, tylko wiadomości w Messengerze i na poczcie Iskry Życia T V. Piszcie, piszcie, jest to inspirujące. I w miarę możliwości będę Wasze propozycje przedstawiała codziennie w postaci nowych medytacji. Zapraszam jutro o godzinie dwudziestej. Mówiła Ewelina Benberger. Do usłyszenia.